Wyremontowana i w pełni komfortowa świetlica w Beradzu w gminie Klimontów jest już dostępna dla mieszkańców. Budynek wybudowany w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku zmienił się nie do poznania.
Pamiętam, jak było budowano, a remiza w ogóle. No, pamiętam ten pierwszy dzień, jak tutaj weszliśmy i był porządkowany teren pod budowę. Z kosami, było wykaszane, porządek robione, no i później już budowa to poszła. A teraz jest taka zmiana, że no nie do poznania.
Kompleksowy remont i termomodernizacja budynku świetlicy w Beradzu zakończyła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W wykonaniu tej ważnej dla lokalnej społeczności inwestycji pomogły fundusze zewnętrzne, jakie pozyskała gmina Klimontów.
Spotkaliśmy się na uroczystym otwarciu tego budynku, czyli budynku remizy O S P w Beradzu, który właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeszedł kompleksowy remont z termomodernizacją i dzięki właśnie środkom, które nasz burmistrz, y, miasta i gminy Klimontów, pan Marek Goździewski, pozyskał. Tak jak wspomniałem, został wykonany kompleksowy remont, y, tego budynku z termomodernizacją, o który mieszkańcy zabiegali od lat, ponieważ budynek ten powstał, y, w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku i wymagał gruntownej po prostu renowacji, która została wykonana.
Na kompleksowy remont tego budynku, jak już wspomnieliśmy, gmina Klimontów pozyskała środki w wysokości ponad czterystu tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Reszta brakującej kwoty z pięciuset sześćdziesięciu tysięcy stanowiła wkład własny gminy. Jak przyznał burmistrz Marek Goździewski, warto było taką inwestycję wykonać, ponieważ będzie ona stanowić impuls do dalszego działania nie tylko koła gospodyń wiejskich, ale również druhów ochotników.
Długo czekali, no bo to, to tych świetlic u nas takich większych jest dość dużo, więc plan taki był systematycznej, systematycznych remontów tych świetlic i, i ta między innymi świetlica również doczekała się, choć miejscowość jest nieduża, ale jest prężnie działające koło gospodyń wiejskich. Jest również straż, która jest na razie w takim uśpieniu, ale mam nadzieję, że może ten impuls <clears throat> remontowy tutaj tego budynku wzbudzi właśnie ten impuls, żeby właśnie reaktywować tą straż pożarną, która tu od wielu, wielu, wielu lat miała również siedzibę w tym budynku.
W oficjalnym otwarciu wyremontowanej świetlicy wziął udział Andrzej Swajda, radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Według radnego Swajdy takie miejsca stanowią o tożsamości miejscowości.
Na pewno taka świetlica z dobrymi warunkami do spotkań to jest takie miejsce, które stanowi o tożsamości miejscowości, gdzie mogą powstawać inicjatywy, rozwijać się ciekawe wydarzenie. Na pewno to wpłynie na pobudzenie aktywności społecznej mieszkańców.
Komfortowe miejsce do spotkań mieszkańców było bardzo potrzebne. Jak podkreślił radny Piotr Lipiec, teraz remiza będzie centrum spotkań i wydarzeń kulturalnych w Beradzu.
Takie miejsce w centrum sołectwa Beradz jest potrzebne, ponieważ sprawnie tutaj działa koło gospodyń wiejskich, istnieje również Ochotnicza Straż Pożarna, która powstała w tym sołectwie jeszcze przed drugą wojną światową, więc jest to takie centrum kultury, spotkań dla mieszkańców tej wioski. Konieczne, ponieważ mają ci mieszkańcy gdzie się spotkać w godnych warunkach, ponieważ jest i centralne ogrzewanie. Warunki są bardzo przyjazne, żeby na takie spotkania i zarówno dla seniorów, jak i dla młodzieży, jak i dla dzieci z tego sołectwa właśnie Beradz.
Iwona Chmielewska, sołtys Beradza, w imieniu wszystkich mieszkańców podziękowała za remont tego budynku. Jak dodała, wszyscy cieszą się, że nareszcie mają gdzie się spotkać i miło spędzić czas.
Bardzo ważna, wyczekiwana, mamy ogrzewanie, mamy pięknie odnowione sale, podłogi, także jest wszystko super. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Do czego to miejsce będzie Wam służyć? Słyszymy, że to serce miejscowości, centrum.
Tak, no raczej dla koła gospodyń. Mamy, tu się rozwijamy, tu się spotykamy. Bardzo się zmieniły, nie mieliśmy ogrzewania. Po prostu było nieodnowione, no brzydko było. Podłogi stare, także teraz jest super.
Takie miejsca są potrzebne w takich miejscowościach mniejszych?
Oczywiście są potrzebne, bo mają się mieszkańcy gdzie spotkać, gdzie można zrobić zebranie, prawda, czy jakąś uroczystość.
W trakcie niedzielnego oficjalnego otwarcia świetlicy w Beradzu nie mogło zabraknąć uroczystego przecięcia wstęgi oraz pysznego obiadu przygotowanego przez miejscowe koło gospodyń wiejskich. Dla S T V Info Katarzyna Kaszluga.